Dzisiaj się pytamy pielgrzymów, dlaczego pielgrzymka, a nie Dubaj?
Bo potrzeba takiego czasu. Takiego wyciszenia, spokoju, rozmodlenia, może odpoczynku od domu, od wszystkiego, co zostawiliśmy.
I odpoczynku od taty, żeby nie przeszkadzał w snu.
Śnie?
No i przeszkadza. Żeby nie przeszkadzał, to najlepiej, żeby nie chrapał i wszystko.
Bracie drogi, dlaczego pielgrzymka, a nie Dubaj?
W sumie w tym roku to nie wiem, co by taniej wyszło. To takie zgryźliwa uwaga <laughs> pod kątem ostatnich podwyżek, no ale to chyba jest nieuniknione. Dlaczego pielgrzymka? No właściwie tak na pielgrzymkę przyjechaliśmy prosto z morza, było mało czasu, żeby się przepakować. Ale jest to coś, co jest taką pewną trochę u nas rodzinną tradycją. I chociaż tak przyznam się szczerze, w tym roku to bardziej dzieci mnie ciągną na pielgrzymkę niż ja bym miał ochotę iść, bo jakoś może nie wyglądam staro, cały czas jestem przystojny, męski, piękny i w ogóle, ale czuję już po kościach te przebyte kilometry. Aczkolwiek i gdyby chyba nie dzieci, to może już bym sobie nawet dał spokój. Ale jakoś tak to w dzieciach zostaje ta pielgrzymka, że one po prostu cały rok tylko patrzą w sklepie, co by to kupić na pielgrzymkę, tato. Jest przecena konserw na pielgrzymkę, tato. A te kurtki to będą fajne na pielgrzymkę, tato. I te buty też. I tak cały rok, cały rok się przygotowują. Jest to ich takie jakby, no nie wiem, no marzenie, żeby one mogły iść sobie posłuchać tych piosenek pielgrzymkowych, pośpiewać to ruszaj, ruszaj i tak dalej.
Dlaczego? Dlatego, że idziemy do Matki Boskiej. Tu się można pomodlić i spotkać razem fajnych braci i siostry. A w Dubaju byśmy się nie dogadali.
Dlatego, że tu jest tak samo gorąco na pielgrzymce, <laughs> jak i w Dubaju. No i przeżycia duchowe przede wszystkim, dużo emocji duchowych, spotkanie z żywym Bogiem. I chyba to jest najważniejsze. Spotkanie z ludźmi, którzy tu idą, nawiązanie nowych kontaktów ze wszystkimi tymi, którzy tak samo potrzebują Boga jak ja.
Księże,
Uciekli dla mnie i lecą.
dlaczego Częstochowa, a nie Dubaj?
Bo bliżej. Tam na piechotę nie pójdę.
W trakcie pielgrzymki rozwaliła nam się gitarka, pojechaliśmy, kupiliśmy, ale jaki ładny pokrowiec mamy.
Nowa?
Nowa, nóweczka.
Super, gratuluję. A bracie, jakie pytanko krótkie. Dlaczego Częstochowa, a nie Dubaj na przykład?
O kurczę, ale ksiądz zadał pytanie. <laughs> Nie no, nie ma porównania. Tutaj ta atmosfera, to co się dzieje na pielgrzymce, no to gdzie Dubaj? Tylko Częstochowa, tylko pielgrzymka. Zapraszamy.
Częstochowa jest po prostu lepsza, pielgrzymi są i ta atmosfera fajna.
Od 11 lat już Częstochowa, a Dubaj jeszcze kiedyś może będzie.
Ale nie w sierpniu.
No nie w sierpniu na pewno, ale w lipcu było rowerami też Częstochowa.
Bo lubię chodzić do Częstochowy na pielgrzymki.
Nie stać mnie, <laughs> ale tak serio to nawet nie chciałabym jechać do Dubaju. Po co to lecieć? A Częstochowa jednak, może nie inaczej, może nie Częstochowa, tylko Jasna Góra. Tam chcę być w sierpniu. Nigdzie indziej.
Nigdy nie rozważałem, żeby w sierpniu jechać do Dubaju. <laughs> Od 20 lat po prostu mam pielgrzymkę w planach, także sierpień jest zarezerwowany, a tak się składa, że jak się chce, to można. No 20 lat mam to wolne na pielgrzymkę i zdarzyło się tylko, że miałem dwie przerwy, no z racji tam, że mi się raz dziecko rodziło, drugi raz, że byłem w wojsku. To takie no już wymuszone sytuacją, ale jeżeli ktoś chce, ma chęci, no naprawdę to się da zrobić. 20 lat dosłownie pierwszy raz byłem jako młody pielgrzym i od tamtej pory tak chodzę.
Dlaczego Jasna Góra, a nie Dubaj?
<laughs> Proste, bo wierzę. Bo wierzę, jestem wierzący. Po co mi do Dubaju? Co mi Dubaj da? A ma Jasna Góra? Daje mi życie wieczne i siłę do walki ze złym.
Bo Częstochowa, innej opcji nie ma. <laughs> Nie ma innej opcji. Co roku.
Do Maryi. A w Dubaju nie ma Maryi, naszej matki <laughs> częstochowskiej.
Bracie, ładna opalenizna, to jakaś taka egzotyczna?
Taka pielgrzymkowa typowa.
A czemu Częstochowa, a nie Dubaj?
Dubaj, do Dubaju nie wiem. Tutaj są takie, łatwiej kupić bilety, nie? A do Częstochowy to jak co roku, nie? Parę lat się chodziło, więc ciągnie. Do Dubaju nie byłem, więc nie ciągnie.
W Częstochowie odpoczywa się lepiej, zdecydowanie lepiej niż w Dubaju. No i tam naładujemy baterię. W Dubaju nie te klimaty.
To się zastanawiam, w Dubaju byłoby lepiej, ale w Dubaju nie ma Maryi.
Patrząc z perspektywy 40-prawie-letniego faceta, co mi daje pielgrzymka, to chyba bardziej w tym momencie patrzę przez pryzmat może dzieci nawet niż ten swój, chociaż no oczywiście ten mój też jest gdzieś tam w tle. No to jest to coś, wydaje mi się, takiego wartościowego, czego żaden Dubaj chyba dać nie może. No jest to spotkanie z drugim człowiekiem, z ludźmi, którzy wyznają no, te same wartości, którzy chcą się Przeżyć coś, idąc z jakąś intencją, ponoszą jakieś trudy, dobrowolne wyrzeczenia, coś, czego chyba no na co dzień właściwie przez cały rok brakuje, no bo nie oszukujmy się, no nie zjeść sobie mięsa w piątek, to jest żadne wyrzeczenie, bo sobie zjem dobrą rybę po prostu.
Lajkujcie, subskrybujcie i FARO.TV.